Po reklamie.
Na naszych zegarach za chwilę zobaczymy godzinę 22. Czas na fakty w RMF FM, które przedstawi Tomasz Weryński.
Dożywocie dla Doriana S. za gwałt i morderstwo Białorusinki w centrum stolicy. Obrońcy zapowiedzieli apelację. Od tej informacji zaczynamy. W faktach również pytanie, o czym rozmawiali premierzy Polski w Wielkiej Brytanii. Dziś Keir Starmer był w Warszawie. A w faktach sportowych RMF FM m.in. o rywalce Igi Świątek w najbliższym meczu na Australian Open. Na dożywocie sąd skazał Doriana S. za gwałt i zabójstwo 25-letniej Białorusinki. Do zbrodni doszło w lutym zeszłego roku w centrum Warszawy. Sąd Okręgowy w stolicy nakazał mężczyźnie także zapłacenie 200 tysięcy złotych zadośćuczynienia chłopakowi dziewczyny. Wyrok nie jest prawomocny. Obrońcy Doriana S. zapowiedzieli apelację. W sądzie był reporter RMF FM Michał Radkowski. Michale, jakie było uzasadnienie wyroku?
Sędzia Paweł Dobosz uznał, że mężczyzna w chwili popełnienia zbrodni był poczytalny i działał świadomie.
Zdaniem sądu kara dożywotniego pozbawienia wolności odpowiada społecznej szkodliwości czynu, jakiego się dopuścił, oraz stopniowi jego winy.
Mężczyznę skazano na dożywocie w systemie terapeutycznym, co oznacza, że będzie osadzony na specjalistycznym oddziale w zakładzie karnym, gdzie łączy się resocjalizację z leczeniem. Prokurator Hanna Stachowicz jest zadowolona z wyroku. Jej zdaniem kara jest surowa, ale sprawiedliwa i adekwatna do okrutności tej zbrodni.
Wymierzona kara jest dowodem na to, że wymiar sprawiedliwości surowo traktuje takich właśnie przestępców.
Obrońcy Doriana S. z wyrokiem się nie zgadzają i złożą apelację. Zaznaczyli, że proces toczył się w ekspresowym tempie.
Ze szkodą dla tego procesu nie została zweryfikowana w sposób wymagający tego pod względem wagi tej sprawy negatywna przesłanka procesowa w postaci stanu poczytalności oskarżonego.
Mówił adwokat Patryk Wryczan, broniący w sądzie Doriana S. Na odwołanie ma teraz 2 tygodnie.
Donald Tusk zwrócił się do Rady Europejskiej w sprawie organizacji pierwszego nieformalnego szczytu z udziałem brytyjskiego premiera Keira Starmera. Na konferencji szefów rządów Polski i Wielkiej Brytanii w Warszawie był dziennikarz RMF FM Michał Krasoń. Michale, czego jeszcze dotyczyły dzisiejsze rozmowy w stolicy?
Premierzy ustalili m.in. szczegóły współpracy przy obronie infrastruktury na Morzu Bałtyckim i Północnym. Obaj podkreślali, że w obliczu licznych prób dywersji oba państwa muszą działać wspólnie i zdecydowanie.
Między innymi działania i przygotowania Wielkiej Brytanii, aby użyć najnowszej technologii, na przykład sztuczną inteligencję, jeśli chodzi o monitorowanie floty cieni.
Mówił Donald Tusk. Kolejnym tematem rozmów było wsparcie dla Ukrainy. Będziemy współpracować z naszymi sojusznikami, żeby postawić już teraz Ukrainę w silniejszej pozycji i zagwarantować jej, że będzie w stanie się bronić. Bezpieczeństwo Ukrainy jest niezbędne dla bezpieczeństwa Europy.
Mówił Keir Starmer. Brytyjski premier odniósł się także do sytuacji na granicy polsko-białoruskiej i tu także wyraził wolę współpracy w obronie polskich granic.
Hakerzy powiązani z Federalną Służbą Bezpieczeństwa Rosji próbowali włamać się na konta przedstawicieli rządów wielu państw. Na celowniku znalazły się ich profile w komunikatorze WhatsApp. Podawali się za amerykańskich urzędników i wysyłali im zaproszenia do grup, w których miały być dyskutowane kwestie wsparcia ukraińskich organizacji pozarządowych. Jak przekazał Microsoft, ofiara skanująca zawarty w wiadomości kod QR mogła dać cyberprzestępcom dostęp do swoich wiadomości. Nie wiadomo, czy hakerzy z grupy Storm Blizzard wykradli jakieś dane od oficjeli. Przed faktami sportowymi zapraszamy już na jutrzejszą rozmowę o poranku. Gościem Krzysztofa Ziemca w RMF FM będzie wicepremier, minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski. Porozmawiamy m.in. o tym, jak może wyglądać plan rządu na ochronę przed cyberzagrożeniami. Zapraszamy po 8:30 w RMF FM.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Sponsorem faktów sportowych jest właściciel serwisu poświęconego wymianie akumulatorów BatteryPoint.pl.
Sponsorem faktów sportowych jest dystrybutor ski pasów Tatry Superski w ośrodkach narciarskich w Polsce i na Słowacji.
Zapraszamy na fakty sportowe, które przedstawi Cezary Dziwiszek.
Prosto z Zakopanego specjalne wydanie faktów sportowych. Przypomnę, dzisiejsze kwalifikacje rozstrzygnęły. W jutrzejszym konkursie drużynowym wystąpią Paweł Wąsek, Dawid Kubacki, Aleksander Zniszczoł i Kamil Stoch. Dwaj ostatni cieszą się na rywalizację w drużynówce.
Zrobię, co będę mógł. Postaram się po prostu jak zawsze oddawać najlepsze skoki, na jakie mnie stać.
To są fajne zawody i cieszę się na nie.
Konkurs drużynowy na Wielkiej Krokwi jutro o 16:15. W indywidualnym w niedzielę wystąpi komplet 5 Polaków. Mamy kolejne złoto na zimowej uniwersjadzie w Turynie. Już po raz drugi sięgnęła po nie biegaczka narciarska Izabela Marcisz. Jeszcze 3 krążki i będzie 200. medal dla Polski w historii startów w tych zawodach. Iga Świątek w nocy powalczy o awans do czwartej rundy Australian Open. Jej rywalką będzie Brytyjka Emma Raducanu, zwyciężczyni US Open sprzed 4 lat, ale od tamtej pory nie nawiązała do tego sukcesu.
Myślę, że to wciąż takie nazwisko groźne, jakby nie patrzeć nawet w kontekście poprzednich występów. To jest dziewczyna, która ma wszelkie argumenty w swojej grze, ma ogromny potencjał na to, żeby rywalizować z tymi najlepszymi.
Mówił o Raducanu komentator Eurosportu Michał Lewandowski. Początek meczu Świątek-Raducanu o 1:30. Z turniejem pożegnała się Magdalena Fręch, która przegrała z Mirą Andriejewą. Dalej grają liderka rankingu Aryna Sabalenka i Coco Gauff bez sensacji u panów. W czwartej rundzie zameldowali się Alcaraz, Djokovic i Zwieriew. No i nie zapominajmy o grze mieszanej. Jan Zieliński i Suej Siech pokonali australijskich nastolatków Hayden i Emerson Jones i czekają na mecz o ćwierćfinał. Domenico Tedesco zwolniony z funkcji trenera reprezentacji Belgii. Pracował niemal równo 2 lata, w tym czasie doszedł z piłkarzami Czerwonych Diabłów do 1/8 finału Euro w Niemczech.
Sponsorem faktów sportowych jest właściciel serwisu poświęconego wymianie akumulatorów BatteryPoint.pl.
Sponsorem faktów sportowych jest dystrybutor ski pasów Tatry Superski w ośrodkach narciarskich w Polsce i na Słowacji.
Jeśli chcecie łapać słońce w weekend, to sugeruję, by zrobić to w sobotę, bo wtedy jeszcze faktycznie będzie taka możliwość. Natomiast w niedzielę według zapowiedzi raczej w całym kraju mglisto, pochmurno i ponuro, ale temperatura wysoka, bo nawet 6 stopni.
Ale w ogóle pamiętam, że tydzień temu były prognozy, że w weekend dużo słońca i to słońce to jedynie może na południu, więc tak się teraz to zmienia z tygodnia na tydzień,
Tak. Tak. Nie wierzcie prognozie pogody dłuższej niż tydzień.
ale kujawsko-pomorskie, lubuskie, małopolskie, świętokrzyskie, Wielkopolska.
Mhm.
Tam prognozuje się od poniedziałku ferie zimowe. Dziękuję.
Ferie zimowe. O, czyli dzieci będą miały wolne, rodzice trochę luźniej.
No tak, 20 stycznia, tak? A śnieg się roztopi. Wszystko się zgadza.
I love rock and roll to jest hasło, które ja zawsze lubię powtarzać na antenie i mam nadzieję, że wy się do niego dołączacie. Panie Rybak, pan też?
Powtórzymy teraz w refrenie kilkukrotnie, z pewnością, bo to jest Pop Oktagon.
I saw him dancing there by the record machine.